I spotted you at the airport, but I saw you drive off the opposition.
Tak, widziałem cię na lotnisku, ale skoro odjechałeś wozem przeciwnika, uznałem, że się mylę.
I figured I must be wrong. This is Quarrel. He's been helping me.
Quarrel mi pomaga.
No hard feelings, I hope.
Bez urazy?
Only a sore hand.
Boli mnie tylko ręka.
Glad to know you, Mr. Bond.
That's Pussfeller.
A to Pusfeller, właściciel lokalu.
He owns the place.
I hope he cooks better than he fights.
Oby lepiej gotował niż się bił.
You can always find out.
Możesz sam sprawdzić. Nikogo nie otrułem.
Nobody died from my cooking yet.
Jeszcze.
Down Kingston town, you know, all the people go jump up. Waving arms about, weaving in and out. It's so easy to jump up. Take a pretty girl, make a whirl, and then both begin again, jump up. Hold her very tight, and for all the night you'll be doing the jump up. Jump up, jump up, Jamaica, jump up, jump up. Jamaica, jump up music. Jamaica never want to stop, jump up together. Jump up, jump up, Jamaica, jump up, jump up. Jamaica, jump up music. Jamaica never want to stop, jump up.
Well, there you are. Cape Canaveral is screaming because with this moon rocket launching schedule, they don't want anything to go wrong.
Niedługo ma wystartować rakieta na orbitę Księżyca. Chcemy uniknąć komplikacji.
And yet you say Strangways didn't think the interference could be coming from I suppose you cased the joint?
Ale według Strangwaysa zakłócenia nie pochodziły stąd. Właśnie. Zapewne zbadaliście okolice.
Yeah, I checked, officially.
Nieoficjalnie. Wy, Angole, nie lubicie, jak ktoś wkracza na wasz teren.
You limeys can be pretty touchy about trespassing, you know.
Strangways i Quarrel sprawdzili wybrzeże.
Strangways and Quarrel checked the offshore islands.
You found nothing?
I co?
Not a thing.
Where did you look?
Zupełnie nic. Gdzie szukaliście?
Just about most everywhere.
Prawie wszędzie.
Fire Island, Crab Key, Morgan's Reef.
Na Wyspie Ognia, na wysepce Krabów, na rafie Morgana.
Checked them all thoroughly?
Szukaliście dokładnie?
All except Crab Key. We didn't have no right to go there.
Wszędzie poza wysepką krabów. Tam nie wolno wchodzić.
Why not?
Dlaczego?
Belongs to a Chinese.
Bo należy do chińskiego...
Get her, Quarrel, and the camera.
Quarrel łapią jej aparat.
Here we go again, jump up. Like a ball of fire, you will never tire.
Evening, missus.
Dobry wieczór, panienko.
All the people down Kingston town, you know, all the
You're hurting.
Boli.
Captain wants you to have a drink with us.
Kapitan stawia drinka.
never give up the jump up. Hey,
You're hurting me.
Boli.
You can't mean it.
Co ty powiesz?
Jamaica, jump up music. Jamaica never want to stop, jump up, jump up, jump up. Jamaica, jump up, jump up.
Good evening.
Dobry wieczór.
Why do you want another picture of me?
Na co ci jeszcze jedno moje zdjęcie?
I only got your hat at the airport.
Na lotnisku wyszedł tylko kapelusz.
Tell this ape to let me go.
Niech on mnie puści.
But why do you want a picture at all?
Na co ci w ogóle moje zdjęcie? Tak zarabiam na życie.
Because that's the way I earn my living.
Kto ci płaci?
Who pays you?
Oh, the Daily Gleaner.
Nowiny codzienne.
Husfella!
Pusfeller?
Husfella!
Anything I can do?
Ever seen this girl before?
Czym mogę służyć? Widziałeś ją już?
She come here sometime.
Bywa u nas. Przeszkadza panu?
She being a nuisance to you?
Wyprowadzić ją?
Huh? You want for me to get rid of her?
Nie.
No. Just ring the cleaner and find out if he sent a photographer here tonight, will you?
Zadzwoń do nowin i zapytaj, czy wysłali tu fotografa.
They didn't send me.
Nie wysłali mnie.
I work freelance.
Pracuję jako wolny strzelec.
Freelance, hmm?
Tak?
For whom?
Dla kogo?
You.
Tell us and he'll stop.
Powiedz, to on przestanie.
We don't get nothing out of this gal.
Nic nie powie, panie.
You want for me to break her arm?
Złamać jej rękę?
Another time.
Innym razem.
Second time nothing's come out. Give her her arm back.
Następnym razem skręć jej kark.
Run along, freelance.
Zmykaj, wolny strzelcu.
You'll be sorry. You'll all be sorry, rats.
Pożałujecie tego, szczury.
One takes cyanide, another with a slip for her arm being broken, neither of them talk.
Facet połyka cyjanek, dziewczyna daje sobie złamać rękę, żeby tylko nic nie powiedzieć.
Who puts that sort of scare into people?
Kto ich tak nastraszył?
I think maybe we better find out, but fast.
Trzeba się dowiedzieć i to szybko.
Look, you were talking about Crab Key. What's so special about it?
Czemu nie możemy popłynąć na wysepkę krabów?
Why can't we go over there?
Well, it belongs to a Chinese character.
Bo należy do pewnego Chińczyka, który nikogo tam nie wpuszcza.
He won't allow anyone to land. I had our naval reconnaissance planes take a look.
Wysłałem tam samolot na zwiat.
They found nothing but a bauxite mine.
Widzieli kopalnię boksytu i stację radarów.
Both scanned CH radar set.
To zgodne z prawem.
There's nothing illegal about that.
That Crab Key scarcely plenty.
Ja się boję wysepki krabów. Jedni znajomi byli tam za muszlami.
Sons of mine went out there once after seashells. Only trouble, they never came back again.
Niedobrze, nie wrócili.
None of the local fishermen go near the place.
Rybacy omijają tę wyspę.
Commander Strangways and me, we slip in at night.
Bylim tam nocą z komandorem Strangwaysem.
We take some samples and came straight back again.
Pobrali próbki i wrócilim. Tam lepiej długo nie zostawać.
Don't do for a man to hang about there.
What kind of samples?
Jakie próbki?
Oh, bits of rock, sand, water.
Kamienie, piasek, woda.
I see. Crab Key begins to interest me.
Zaczyna mnie interesować ta wyspa.
What else do we know about this Chinese gentleman?
Co jeszcze wiemy o tym Chińczyku? Niewiele poza nazwiskiem.
Nothing much, except his name.
Doktor No.
Dr. No.
I'd like to see Professor Dent, please.
Chciałbym rozmawiać z profesorem Dentem.
Appointment, sir.
Jest pan umówiony?
My name is James Bond. We met yesterday at the Queen's Club.
Jestem James Bond. Poznaliśmy się w klubie.
Very well. He's somewhere in the lab.
Zaraz go znajdę. Jest w laboratorium. Jest tam profesor Dent?
Is Professor Denton there?
Już nie trzeba.
Oh, never mind, thank you.
Morning, Professor.
Dzień dobry panu.
Mr. Bond, anything I can do for you?
Pan Bond. Czym mogę służyć?
Oh, yes. I came across this in Strangways' office.
Znalazłem ten rachunek w biurze Strangwaysa. To od pana.
Your receipt.
Zgadza się.
Yes, that's right.
Can you tell me anything about
Co pan o nim powie?
Poor old Strangways.
Biedny Strangways. Tak bywa, gdy amator bierze się za geologię.
Bit of a bug of his, you know, this amateur geology. He brought some rock samples in to me for testing.
Przyniósł do zbadania próbki skał, które uważał za cenne.
Convinced they were valuable.
it? Were they?
A były cenne?
No, of course not.
Gdzie tam zwykłe piryty?
Just low-grade iron pyrites.
Can I see them?
Mogę je zobaczyć?
Well, no, I threw them away.
Nie, wyrzuciłem je.
Well, have you any idea where he found?
Wie pan, skąd pochodziły?
No, he didn't say.
Nie powiedział.
Crab Key, perhaps?
Może z wysepki krabów?
Definitely not.
Wykluczone.
Why so certain?
Not geologically possible.
Skąd ta pewność? Geologia to wyklucza.
Thank you very much indeed, Professor. It's very kind of you to spare me so much of your time.
Dziękuję, że poświęcił mi pan tyle czasu.
You're very welcome, Mr. Bond.
Nie ma za co. Panie profesorze, pan pozwoli.
Professor? Allow me. Morning.
Do widzenia.
I've got to get a Crab Key.
Muszę płynąć na wysepkę krabów.
I can't take you.
Nie mogę pana
You know the procedure, sir.
Look, there's no time for procedure now.
zabrać, zna pan regulamin.
I'll take responsibility.
Nie czas na regulamin, biorę to na siebie.
Come on.
Oby pan wiedział, co robi.
Man, I hope you know what you're doing. All right, wind up.
Come on, come on. I radio. They're expecting me.
Uprzedziłem przez radio, czekają na mnie.
Go ahead.
Proszę.
Sit down.
Usiądź.
Why have you disobeyed my strictest rule and come in daylight?
Dlaczego złamałeś surowy zakaz i przypłynąłeś za dnia?
I had to.
Musiałem. Był u mnie Bond.
Bond came to see me this morning.
Yes, I know. I gave orders that he should be killed.
Wiem, kazałem go zabić.
Why is he still alive?
Czemu jeszcze żyje?
Our attempts failed.
Nie udało nam się.
Your attempts failed.
Tobie się nie udało.
I do not like failure.
Nie cierpię nieudaczników.
You are not going to fail me again, Professor.
Nie zawiedziesz mnie więcej?
No.
Nie.
I came to warn you.
Przypłynąłem pana ostrzec.
Warn me.
Ostrzec mnie?
Tell you.
Bond domyśla się, że Strangways przywiózł te próbki skał stąd.
Bond has discovered those rock samples of Strangways came from Crab Key. He's not a fool. He's sure to come out here.
Nie jest głupi, przypłynie tu.
I hope not. If he does, I shall hold you responsible.
Liczę, że nie, bo byłaby to twoja wina. Czy to jasne?
I make myself clear.
Yes, quite clear.
Zupełnie jasne.
Go to the table.
Podejdź do stołu.
You see what's in the cage.
Widzisz, co jest w klatce?
Pick it up.
Weź ją.
Pick it up.
Weź ją.
Tonight.
Dziś w nocy.